W sobotę na gostynińskim stadionie odbył się finał wojewodzki trzeciego turnieju Orlika o puchar premiera Donalda Tuska. Turniej Orlika jest organizowany odrębnie dla drużyn dziewcząt i chłopców w dwóch kategoriach wiekowych: roczniki dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa i roczniki tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące. W finale wojewódzkim brał udział gostyniński zespół chłopców rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące Biało-Czerwoni.
Jesteście wszyscy już zwycięzcami. Przez to, że jesteście tutaj na tym turnieju, że przeszliście sito eliminacji, wygraliście zapewne wiele spotkań. Przy tej okazji chciałbym wszystkim życzyć wielu sportowych wrażeń, takiego sportowego zęba, walki fair play i oczywiście niech zwycięży najlepszy.
Życzę wszystkim wspaniałej zabawy, zwycięstwa, bo dla wszystkich będzie to zwycięstwo, ale niech zwycięży najlepszy. Trzeci turniej Orlika o puchar premiera Donalda Tuska uważam za otwarty.
I see you thinking, am I gonna be able to pay the rent? You calculating, cause you think you ain't got nothing to spend. But what you worried about? Instead of being thankful for your precious life. I know your life is rough, but keep your head up. Sometimes it can be tough, but just hold on. A brighter day will soon appear in your way. And on the side everywhere we go.
I razem, razem wszyscy pomagamy. Ananasy tańczą, rozgrzewają i wy możecie również rozgrzać swoje dłonie.
Druga strona, Alek! Uderz to! Do boku, do pioruna, do boku! Do boku! Ej, tu, Igor! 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 Miro, wchodzisz tak jak... Ale to było wejście w piłkę! Gramy! Bardzo włącz się! Kamil, no po co biega?
Daj po linii, po linii. Szybciej, Szymuś, szybciej piłeczką. Patrzę na jeden kontakt i lewą od razu teraz po linii tam dają. No ja ci krzyczałem. Krzyczałem.
Zaczniemy od y, dziewcząt, dziewcząt młodszych. Czwarte miejsce zajęła drużyna z Korytnicy. Trzecie miejsce S P Baboszewo. Zawodniczkę drużyna ma kontuzjowaną. Duże brawa dla niej. Dziewczynki młodsze U K S Ząbki. One zajęły pierwsze miejsce. Brawa duże dla dziewcząt, dziewczęta starsze. Poproszę drużynę P G S Lawa, która zajęła trzecie miejsce. Drugie miejsce U K S Wiktoria. Uwaga, uwaga, uwaga! Pierwsze miejsce w turnieju województwa mazowieckiego zajęła drużyna Pragi M U K S Praga Warszawa.
Ale fajne, wezmę tego do domu. Nie dam.
Zaczniemy e, dekorację e, od chłopców młodszych, od czwartego miejsca. Czwarte miejsce zajęło e, drużyna S P dwadzieścia dwa Płock. Kapitan, kapitan odbierze dyplomy. Gratulacje. Trzecie miejsce U L K S Ołdaki. Drugie miejsce i srebrne medale zajęła U K S Korona. Pierwsze miejsce U K S numer cztery Siedlce. Za chwilę będziemy dekorowali chłopców starszych. Czwarte miejsce Biało-Czerwoni Gostynin. Trzecie miejsce zajęły Orlęta Zwoleń. Drugie miejsce zajęło Gimnazjum numer jeden z Dunajecka. Zapraszam Was do, którym patronem jest Donald Tusk, nasz premier naszego kraju. Pierwsze miejsce i złoty medal w grupie starszych chłopców zdobyło P G pięć siedem Puchar premiera Donalda Tuska. Najlepsze życzenia dla Was. Ojej, stało się coś, ale nic nic. Na szczęście, tak, to na szczęście właśnie.
Gratuluję jeszcze raz wszystkim zawodniczkom, zawodnikom, ich opiekunom. Życzę dalszych zwycięstw drużynie, która, drużynom, które znajdą się w Warszawie w finale, również jak najwyższej pozycji, a więc sukcesu. Za wspaniałą grę dziękuję Wam wszystkim i do zobaczenia!